Mam dwadzieścia dwa lata, jestem dorosła i wydawać by się mogło, że już nie będę się tam zbytnio przejmować jakimiś niepochlebnymi komentarzami w internecie, a jednak hejt naprawdę czasem bardzo boli. Wyobraźmy sobie, jak musiała przeżywać czternastoletnia dziewczyna, czternastoletnia, gdy ludzie zaczęli ją wyśmiewać, przezywać, traktować wręcz jak jakieś zwierzątko, z którym chce się zrobić zdjęcie w zoo. Jak ona mogła się czuć, gdy nagle tłum ludzi wyzywa ją, obraża? Jak ludzie dowiedzieli się o objawieniach Matki Bożej, świat tej czternastoletniej dziewczyny po prostu się zupełnie odmienił. Ciężko to w ogóle pojąć, jak ona mogła się z tym czuć, czego ona doświadczyła, jak samo przyznanie się do wiary już powoduje różne właśnie takie nieprzychylne komentarze, różne przytyki, wyzwiska, obelgi. A co dopiero, gdy ktoś mówi, że Matkę Bożą widział. Ale sama Matka Boża powiedziała Bernadecie, że obiecuje jej szczęście nie na tym świecie, lecz na tamtym. Po zakończeniu objawień w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku, niedługo później Bernadetta zachorowała i trafiła do klasztoru, zajmowały się nią siostry. Niedługo później dziewczyna zdecydowała, że ona zostanie już w klasztorze, poświęci się Bogu, odda życie swoje Bogu właśnie w ten sposób. No i nie było jej łatwo, ona nie była wykształcona, wiele sióstr różnie na nią reagowało, różnie na nią patrzyło. Jak to często o niej się pisze, Bernadetta była po prostu córką ubogiego młynarza, była prostaczką, często tak można spotkać się z takim określeniem. I właśnie nawet ze strony zakonnic musiała znosić różne obelgi, różne drwiny. Nigdy nie mieściło mi się to w głowie, jak tacy ludzie właśnie w takim środowisku, siostry zakonne, jak one mogą wobec siebie tak się zachowywać, nie tylko wobec siebie, w ogóle drugiego człowieka. Jakiś czas temu ktoś mi uświadomił, że to też są ludzie, też mają swoje słabości, grzechy. Bardzo ciekawe i zarazem smutne jest to, że Bernadetta musiała wiele wycierpieć ze strony matki przełożonej, która w sumie powinna być wzorem. Ona pochodziła ze szlacheckiej rodziny, a Bernadetta właśnie była prostaczką. I tamta nie mogła zrozumieć, jak Bóg wybrał właśnie takiego kogoś kompletnie niewykształconego, po prostu biedaka, że tak powiem, do takich ważnych spraw, do objawień, do czegoś tak doniosłego, tak wielkiego. Niemalże do końca życia praktycznie podważała właśnie prawdziwość objawień, nie wierzyła w nie. Ponadto uważała, że Bernadetta w ten sposób po prostu chce zwrócić na siebie uwagę, co musiało naprawdę boleć. Bernadetta też dużo pracowała wśród chorych w szpitalu i co oni zauważyli, że ona była bardzo delikatna, bardzo naturalna, sympatyczna i bardzo radosna, mimo tego wszystkiego, co ją spotykało. Nigdy się nie wywyższała. Była nawet taka zabawna sytuacja, dowiedziała się, że gdzieś sprzedają jej zdjęcia jako wizjonerki. Podobno opłata za ich nabycie była śmiesznie mała i Bernadetta skwitowała to takimi słowami, że widocznie jestem po prostu tyle warta. Była bardzo chorowita, zmarła zaledwie w wieku trzydziestu pięciu lat, w bardzo młodym wieku. Co jest ciekawe, jej ciało zostało nietknięte, zostało Zachowane, można je zobaczyć teraz w klasztorze w Nevers, nie wiem, czy tak się czyta, to francuskie słowo. Po Bernadecie pozostał malutki notatnik, a w nim, można powiedzieć, piękny taki duchowy testament. Niewiele przed śmiercią spisała, można powiedzieć, taki hymn dziękczynienia. Za wszystko, posłuchajcie. Za biedę, w jakiej żyli mama i tatuś, za to, że się nam nic nie udawało, za upadek młyna, za to, że musiałam pilnować dzieci, stróżować przy owcach, za ciągłe zmęczenie. Dziękuję Ci, Jezu. Za dni, w których przychodziłaś, Maryjo, i za te, w które nie przyszłaś. Nie będę Ci się umiała odwdzięczyć, jak tylko w raju. Ale i za otrzymany policzek, za drwiny, za obelgi, za tych, co mnie mieli za pomyloną, za tych, co mnie posądzali o oszustwo, za tych, co mnie posądzali o robienie interesu. Dziękuję Ci, Matko. To, co mnie w niej właśnie urzeka, to ta prostota i ta pokora. U niej nie było takiego podejścia, dlaczego ja, czemu ja muszę to znosić, czemu mnie to spotkało i tak dalej. Nie było czegoś takiego. Ona to wszystko przyjęła i oddała Bogu i Maryi. I to jest niesamowita postawa. Teraz zobaczcie, jak rzadko spotykana. Nie tylko teraz, w ogóle tak rzadko spotykana. A do tego dziewczyna była bardzo piękna, co widać na załączonych zdjęciach. Święta Bernadetta jest między innymi patronką nawrócenia, pojednania. Jest też uważana za orędowniczkę ludzi nieśmiałych, zalęknionych. Kochani, w ten sposób rozpoczynamy właśnie naszą nową serię na kanale Poznaj swojego patrona. Dzisiaj była święta Bernadetta, wkrótce kolejne osoby. Nie będę jeszcze zdradzać, kto teraz będzie kolejny. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, zostawicie łapkę, komentarz, subika. Czekajcie, bo będą naprawdę ciekawe materiały, nie tylko właśnie z tej serii, ale również będziemy kontynuować pozostałe playlisty. Zapraszam też na Instagram, na którym dużo się dzieje. Mamy tam dużo rolek, różne materiały, które naprawdę mogą przydać się też w życiu codziennym, jeśli chodzi szczególnie o związki, relacje damsko-męskie. Zapraszam i dziękuję jeszcze raz za obecność, za obejrzenie tego materiału.